Budzisz się rano po swoim ślubie, a łóżko jest zimne. Twój mąż zniknął. Twój telefon dzwoni non-stop, nie z gratulacjami, ale z powiadomieniami od przyjaciół, rodziny i nieznajomych. Setki wiadomości. I dokładnie na górze jest wideo opublikowane przez twojego własnego męża. Wideo, które ujawnia najciemniejszy sekret, o którym nigdy nie chciałaś, żeby wiedział. Sekret, którym się chwaliłaś, myśląc, że nigdy go nie usłyszy. Ale usłyszał. I teraz twój świat rozpada się kawałek po kawałku. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że moje własne słowa zniszczą moje małżeństwo. Wszystko zaczęło się nocy przed moim ślubem. Nocy, w której popełniłam największy błąd w moim życiu. Może to były nerwy, może to było wino, może to była głupota, której nawet teraz odmawiam przyznać. Ale chwaliłam się przed moimi druhnami, że spałam z moim byłym ostatni raz, tylko po to, żeby poczuć zamknięcie. Powiedziałam to tak, jakby to był żart, jakby to było śmieszne, jakby to czyniło mnie potężną. Powinnam była wiedzieć lepiej. Jedna z moich druhen, Keyle, zawsze miała dziwną obsesję na punkcie mojego narzeczonego, Daniela. Próbowała wcześniej flirtować z nim, zostawiając aluzje, testując granice. Ignorowałam znaki. Ignorowałam wszystko. Keyle nieświadoma tego, nagrała całą rozmowę, mnie śmiejącą się, chwalącą się, opisującą każdy szczegół bez żadnego wstydu. Przesłała to Danielowi o 2 w nocy, zaledwie godziny przed naszą ceremonią. On nie powiedział ani słowa. Nie wtedy, nie później. W ogóle. Przeszedł przez ślub. Uśmiechał się, całował mnie, trzymał za rękę, tańczył ze mną, szeptał kocham cię, jakby nic się nie stało. Było idealnie, zbyt idealnie. Gdybym spojrzała uważniej, jego uśmiech miał popękane krawędzie. Ale byłam zbyt zajęta udawaniem najszczęśliwszej panny młodej na świecie. Dopiero następnego ranka prawda się rozwinęła. Obudziłam się sama, zdezorientowana. Moja sukienka z poprzedniej nocy nadal leżała w nieładnej kupie na krześle. Głowa mi pulsowała od wszystkich obchodów. Wtedy mój telefon zaczął wibrować tak agresywnie, że prawie spadł z szafki nocnej. Pierwsza wiadomość, którą otworzyłam, była od mojej siostry. Co ty zrobiłaś? Moje serce stanęło. Potem zobaczyłam post Daniela. Wideo. Wideo z milionami wyświetleń w ciągu godzin. Wrzucił je wszędzie. YouTube, TikTok, Instagram. Miniatura to nasze ślubne zdjęcie, na którym się uśmiechamy, ale tytuł brzmiał: Moja żona spała ze swoim byłym przed naszym ślubem. Oto jej przyznanie się.
Wideo zaczęło się od mojego własnego głosu, nagrania z tamtej nocy, śmiechu i przyznania się do wszystkiego. Potem pojawił się Daniel na ekranie, spokojny, opanowany, ale z oczami, które już nie wyglądały jak oczy mężczyzny, którego poślubiłam. Powiedział: chciałem, żeby wszyscy znali prawdę, zanim pójdę dalej z moim życiem. Ożeniłem się z nią, ponieważ chciałem, żeby zobaczyła, co prawie mała, zanim to zabiorę. Wideo kończyło się tym, że zdejmuje swoją obrączkę ślubną i delikatnie kładzie ją na naszym blacie kuchennym. Nie mogłam oddychać. Nogi się pode mną ugięły. Musiałam doczołgać się do łazienki, bo świat wirował. Patrzyłam na swoje odbicie. Rozmazany tusz do rzęs, dzikie włosy, twarz kogoś, kto w końcu stracił wszystko. Próbowałam dzwonić do Daniela, od razu poczta głosowa. Potem sprawdziłam konto bankowe, które połączyliśmy na ślub. Puste. Przeniósł pieniądze z powrotem do siebie, zostawiając tylko notatkę w opisie. Zwrócone do nadawcy. Pojechałam do jego mieszkania. Klucz, który kiedyś dumnie mi dał, już nie działał. Zmienił zamek. Jego sąsiad zobaczył mnie płaczącą pod drzwiami i powiedział, że wyprowadził się dziś rano wcześnie. Powiedział, że potrzebuje świeżego startu. Świeży start. Te słowa dźgnęły. Następny tydzień stał się koszmarem. Moja rodzina odmówiła rozmowy ze mną. Moi przyjaciele zdystansowali się. Keyle, czując triumf, wrzucała zagadkowe stories typu karma jest szybka. Oczywiście nie spodziewała się, że Daniel też ją zablokuje i ujawni jej udział w tym wszystkim. Falstart spadł na nią równie mocno. Ale osoba najbardziej uderzona i ja. Tydzień po tym, jak wideo stało się wiralowe, Daniel przysłał papiery rozwodowe. Bez wiadomości, bez wyjaśnienia. Tylko zimny pakiet prawny. Świat nazwał go bohaterem. Mnie nazywali wszystkim, tylko nie człowiekiem. Ale najgorsze nie było publiczne upokorzenie. Najgorsze było wiedzieć, że zaplanował swoją zemstę w całkowitym milczeniu, idealnym spokoju i niszczycielskiej precyzji. Czekał, aż pokochałam go bardziej niż kiedykolwiek. Czekał, aż uwierzyłam, że życie jest w końcu idealne. A potem zakończył to jednym kliknięciem, jednym wideo, jedną prawdą, którą sama mu nieostrożnie dałam. Mój największy żal nie zdrada, nie chwalenie się, ale myślenie, że nigdy się nie dowie, bo dowiedział się. I upewnił się, że dowiedział się cały świat.